No siemanko, słuchajcie, jak ktoś śledzi moje media społecznościowe, jak to się mówi, no to widział, że dzisiaj się zabrałem za jego mycie i takie obejrzenie sobie, co z nim jest nie tak, co z nim jest tak, jak ja to widzę i tak dalej, co z tym samochodem i tak dalej. Słuchajcie, więc opcja z tym samochodem jest taka, ja na to mówię obielenie. Generalnie chodzi o to, żeby odświeżyć mu lakier. W założeniach bez felców, bez komory silnika, bez jakichś tam innych cudów, niewidów. Ale no ku temu no, dzisiaj sobie go tak dokładnie obejrzałem. Tu jeszcze trzeba będzie porozmawiać o zaistniałej sytuacji z właścicielem, tak? Ale no to pewnie sobie zobaczy, ja i tak do niego zadzwonię. Słuchajcie, może zacznijmy od mocnych stron tego samochodu. Samochód jak na swoje lata, według mnie kondycja jest naprawdę w porządku. Z mocnych stron, może przejdźmy od tyłu do przodu będziemy szli, bo tak mniej więcej wygląda rozkład mocowy. Czekajcie, bo ja tutaj sobie jeszcze przygotowałem pewne narzędzie. To nam się potem przyda, ale na razie to sobie położymy tutaj. Słuchajcie, z mocnych stron, położę, ale jednak muszę podnieść. Słuchajcie, no to zaczynając od tyłu. Słuchajcie, jeśli chodzi o mocne strony, to klapa jest w bardzo dobrym stanie. Tutaj nie ma żadnej korozji od spodu. Nic pod gumkami się nie dzieje, co mnie bardzo cieszy. Zobaczcie. No jest brudne, trzeba to jeszcze bardziej domyć. Tak jak ja teraz wstępnie umyłem. Oj, przepraszam. Wstępnie umyłem, ale to trzeba jeszcze doszorować. We wnęce bagażnika nie dzieje się absolutnie nic. Oczywiście można sobie zajrzeć pod uszczelkę. Tam jest po prostu brud. Jeśli chodzi o ten pas tutaj i większość samochodu jest pokryta takimi oto pryszczami. To są rzeczy do czyszczenia tak naprawdę, lampy oczywiście do zdjęcia. Było widać, że ten samochód, o, tak jak tutaj na przykład, może się dużo kryć, może nie. W każdym razie, o, tam się troszeczkę kryje. Widać? Tu będzie może reparaturkę trzeba wstawić. Jeśli cokolwiek było przy tym aucie robione wcześniej, to były jakieś nieznaczne ruchy. Nawet tu widzę odcięcie. O, widać odcięcie? Ostrość nie złapie. Słuchajcie, jeśli cokolwiek było tu robione, nie było to robione w dużym stopniu, na pewno to nie jest hebel. Auto wygląda częściowo w niektórych miejscach jak w oryginale, w innych reparaturkowo naprawiane. Oczywiście co się kryje pod tymi purchlami, no to Pan Bóg tylko raczy wiedzieć, ale w przypadku jakichś niewielkich łat nie ma to jakby większego znaczenia, dlatego że ten samochód ma być potraktowany na obielenie. I słuchajcie, bo się też spotykam z wieloma głosami, ja też uważam, bo nieraz się tak mówi, takie samochody to się powinno robić dobrze albo wcale. No, trzeba też pamiętać o takim czymś jak akt własności. Jeśli ktoś jest właścicielem tego samochodu i chce go zrobić w ten sposób, jest to jego droga, jest to jego możliwość.
może tak zrobić. Ja tylko w moim przypadku najważniejszym jest, żeby z tego, co mówię, się wywiązać i jednocześnie nie robić totalnej lipy, no bo na taką lipę to nie można sobie do końca pozwolić, dlatego że nie ma sensu, bo jeśli tam są dziury, a my nie wstawimy nic, nie zrobimy z tym, one za chwilę wyjdą, tak? A jak widzicie, samochód jest w proszku, więc do czasu składania głupio by było, jakby moja robota z powrotem wylazła. Więc jeśli chodzi o klapę, dodatkowo mamy na niej dosłownie kilka wgniotek, o, nawet tam widać w jarzeniówce, o, tutaj drobiazg, punktowe szpachlowanie, żadne jakieś tam cudowania. Zaglądałem sobie też tutaj pod zderzak, może wezmę latarkę. Tam też wygląda dobrze, a podobno tam się różne rzeczy dzieją, tak? Pas wygląda w porządku. Zobaczcie, to wszystko wygląda jak w oryginale. To jest następna mocna strona tego samochodu, oprócz tych purchelków, które tutaj widzicie. Wygląda to tak, jak naprawdę jeszcze nie ruszone przez żadnego rzemieślnika, w cudzysłowie oczywiście, takiego rzeźnika bym nawet bardziej powiedział, tak? Jeśli chodzi dalej, z tych mocnych punktów, które mnie cieszą, to jest to na pewno są okolice szyby, dlatego że tutaj na długości całej szyby przedniej i tylniej jest zdrowo, nic nie wychodzi, wszystko jest elegancko. Tu zrobię to na zasadzie, jeśli będę to robił, podłożę po prostu przewód. Starym dobrym metodą, nie będziemy próbować niszczyć chromów. Dach jest delikatnie tylko załamany, trzeba go na liźnięcie potraktować i tyle. Jeśli chodzi, to jest następna mocna strona. Następną mocną stroną, no to już Wam pokazuję. Następną mocną stroną tego samochodu, jeśli już mamy tak iść od tyłu do początku, to są progi. Słuchajcie, progi, nie wiem, czy będzie widać w kamerze, ale na pewno będzie słychać. Są zdrowe. Tak samo jest z drugiej strony, sprawdzone, to też jest mocna strona, bo już progi, robota progów w takim samochodzie może się różnie skończyć. Ja zawierzam jakby słowom mechanika, który coś przy nim robił, że podłoga od spodu jest zdrowa. Zresztą słuchajcie, interesuje mnie tylko to, co jest ustalone i nic poza. Jeśli chodzi o dalsze jakieś mocne strony, no to mamy już szyby, mamy już klapę. Przejdźmy do drzwi. Słuchajcie, jeśli chodzi o drzwi, sytuacja ma się bardzo podobnie do tego, co jest z klapą. Mianowicie wszystkie te gumki, które widzicie, rokują. Tutaj nie ma żadnej rdzy, tutaj nic nie odstaje. Rzucę się dla Was na podłogę. Zobaczcie, wszystko jest zdrowe, po prostu jest syf. Syf, który trzeba umyć i wszystko. No to mamy te drzwi. Z tym, że tutaj w tych drzwiach mamy taką małą niespodziankę. O, tu koło uszczelki się dzieje. Ale tutaj wiecie, wyczyścić można ten kawałek, wstawić, zrobić gumkę, nie trzeba nie wiadomo co z nimi robić, tak? Jeśli chodzi o felce z tej strony, od strony kierowcy europejskiego, a tutaj strona pasażera, no też to wygląda dobrze. Tutaj nic nie wychodzi, Tu jakiś mały taki purchel na zasadzie do rozczyszczenia, do zabezpieczenia chemicznego. Spod chromu nic nie wyłazi, wygląda to całkiem zdrowo. Spod listewek też nic nie wyłazi, co jest ważne, więc to też rokuje na to, żeby to zrobić szybko. Przejdziemy do drugiej strony. Druga strona jest jeszcze lepsza, dlatego że druga strona, oprócz tego, że ma wszystkie gumki zdrowe, o tak jak i z tamtej strony, zobaczcie, tu się nic nie dzieje. To wszystko wygląda bardzo przyzwoicie, tak samo jest też od spodu. No teraz to tam wiecie, ciemno jest, ale przejrzałem, jest ok, zdrowo. No tutaj mamy taki mały problem, który by należało się nim zająć, zanim to się zrobi duży problem. Mianowicie tu mamy takie pryszcze, które wychodzą spod chromów. Chromy są tak naprawdę do zrzucenia i tylko to do naprawienia, bo zobaczcie, na linii jakby progu i tej chromowanej nakładki nic się nie dzieje, tak? Tu już widać też, że nasi byli, więc tutaj też trzeba liczyć niespodzianki, trzeba to zrobić delikatnie, bo mamy tu klej do szyb. Standardowe spoiwo, ale nie ma rdzy. O, zobaczcie, nie ma rdzy. Progi są tak samo, że tak powiem, opukane jak tamte. Oprócz jakichś takich drobnych otarć nie widzę jakoś nic specjalnego. Słuchajcie, dalej, jeśli chodzi o silnik, <coughs> ja was przepraszam, ja się naskakałem, to sapie, dyszę do tego kurde, do tej kamery. Tutaj już ktoś coś robi, on jest w trakcie jakby pracy. Są pozakładane, widzę, nowe węże, jakieś obejmy, widać, że tam ktoś koło niego chodził. Jeśli chodzi o wnętrze, to tak naprawdę do umycia. Zobaczcie, podłużnice występują, wszystko jest usmarowane po prostu w tłuszczu, nie ma żadnych dziur. Jest po prostu syf. Samochód, z tego co wiem, kilka lat stał i dlatego no to się po prostu pozbierało. I to jest najgorsze, co może spotkać jakby samochód, czyli postój. Słuchajcie, ale jeśli chodzi o klapę, taka sama sytuacja jak z drzwiami, taka sama jak z klapą. Wszystkie gumki są, że tak powiem, całe, nie podnosi nie z żadnej strony. Na masce tylko mamy takie coś. Taka powierzchowna, wiecie, korozja, którą by należało ruszyć, z tego względu, że jeśli tego teraz nie ruszymy, to za jakiś czas faktycznie mogą być dziury. Ale cała klapa jest ok, pod gumkami jest ok, jest prosta. Jedyny dołek, jaki zauważyłem, no to tam, o widzicie? Tu. Tu dokładnie gdzieś jest jakiś taki o i tu. To są dwa dołki tak naprawdę do wyszpachlowania. Jeśli chodzi o zderzak, widać, że był cały, nigdy nic nikt nie robił. To wszystko jest tak, jak powinno być w oryginale, nie jest pozaginany. Do przeszlifowania, tak naprawdę do rozebrania. Zobaczmy, jeszcze są oryginalne numery części. Także to też rokuje.
A teraz może przejdźmy do rzeczy niekoniecznie, które się da zrobić, że tak powiem, na szybko po wierzchu. Mianowicie najgorsze elementy tego samochodu, do których właśnie teraz przechodzimy, są to błotniki. I o ile, jeśli one by wyglądały tak jak cały samochód dookoła, to mamy sprawę prostą. Rozebrać chromy, tutaj mam jakieś wgniecenie, tak jak Wam pokazywałem. Szyby zostawiamy, no lampy wiadomo, zjazd ze zderzakami tak samo. Klamki musiałyby być zdjęte, czyli boczki trzeba zdjąć. Ale jeśli chodzi o błotniki, nie wiem jak to występuje, no to w komentarzach możecie powiedzieć, bo aż mnie to ciekawi. Tutaj wezmę może latarkę. Tam się nam zrobiło takie coś, taka kieszeń na błoto. Dosyć popularne w Skodach, Fabiach, gdzie nam progi giną po pewnym czasie, dlatego że konstruktor tak zrobił, że się po prostu błoto tam dostaje. I zobaczcie, tu mamy taką historię. Nie wygląda to za ciekawie. Ale powiem Wam tak, na żywo posiada to jeszcze kształty. Nie jest aż tak bardzo schrupane, na razie rusza farba. Można by było to uratować, ale to jest taka rzecz, którą zrobić trzeba, dlatego że jeśli tego nie zrobimy, nie zdejmiemy tych błotników i najlepiej ich nie wymienimy, wszelkie nasze jakieś powierzchowne próby załatwienia sprawy skończą się po 2 dniach, kiedy znowu zaczną pojawiać się purchle. Gdyby tu było plastikowe nadkole, i tu właśnie jest zapytanie do znawców marki, nie widzę żadnych mocowań, to jest właśnie najbardziej dziwne, bo narzucone błoto ileś lat temu po postaniu trochę i zbieraniu rosy, schnięciu, znowu zbieraniu rosy, no zrobiło swoje, co widać. I to są tu tak naprawdę, o, tu jest, tu może to tak tragicznie wygląda, ale to jest blacha prawdopodobnie od błotnika, bo to jest przykręcane, tak, czyli to jest jakby fragment błotnika, bo całe nadkole wygląda zdrowo, naprawdę nie jest źle, jeśli chodzi o to. Ale takie rzeczy to niestety, no z tymi błotnikami to jest jedna taka sprawa, że kosztują dobre bez rdzy około 2000 zł i to jest koszt samego błotnika jednego i tak naprawdę dwa podobnie wyglądają. To są jakby najgorsze elementy na tym samochodzie i im trzeba się przyjrzeć jakby bardzo. No tutaj zobaczcie, to trochę lepiej wygląda. No ja to tak zaświecę. No to jest blacha, która jest jakby, o, tam widać uszczelkę. Widać uszczelkę? Tak. Jeśli to się nie przedostało dalej, to zakażenie jeszcze można powstrzymać. O, tu idzie tam jeszcze różne takie nacieki. I tu trochę lepiej to wygląda. O, ale taka zrobiła się kieszeń na błoto. No to będzie z tym szarpania chwilę. To tak naprawdę to wygląda. Słuchajcie, o tu jeszcze muszę zmyć. Jeszcze trzeba by było go raz tak naprawdę umyć. Więc słuchajcie, plan na ten samochód jest taki, że ma być obielony. Jak najbardziej jest to do zrobienia, aczkolwiek te punkty, które Wam pokazałem, czyli tak naprawdę przednie dwa błotniki powinny wyjechać.
Bo tak czy siak, czy wymieniamy na inne, czy naprawiamy je, każda powierzchowna próba, no już nie wspomnę o tym, bo to błoto to zrobiło swojego pryszcza na wierzchu. Każda próba powierzchowna załatwienia tych błotników skończy się fiaskiem, bo po prostu trzeba to rozebrać. Ale jeśli chodzi o cały samochód, moim zdaniem jak na swój rocznik, na to, że posiada progi, na to, że tych pryszczy tak naprawdę jest niewiele, koło szyb się nic nie dzieje i tak dalej, jak najbardziej rokuje. Oczywiście w porównaniu do Poloneza będę musiał to trochę podrównać, dlatego że no takie jest główne założenie, żeby to też wyglądało, tak? Więc słuchajcie, wszystkie inne elementy układanki są ok. Wnętrze jakby nie jest moją działą, chociaż no ja bym niektóre sprawy inaczej trochę rozwiązał. Ale to już będzie sobie składała osoba, która go rozkładała. I też nie pytajcie mnie, czy to będzie Anglik, czy nie będzie Anglik. Jakby nie wnikam w te sprawy. Na pewno się na wyspach znajdzie ktoś, kto będzie chciał taką zrobioną sztukę kupić. I słuchajcie, jeszcze raz powiem. Są różnice między porządną renowacją a odświeżeniem, ale odświeżenie, można się o odświeżenie pokusić w momencie, kiedy auto rokuje. No tutaj według mojej oceny takiej po dzisiejszym dniu spędzonym na obserwacji tego, co mamy, plus doczyszczeniu i zobaczeniu trochę bardziej, no stwierdzam, że samochód jak najbardziej rokuje. Oczywiście, słuchajcie, chromy są do zdjęcia, no tu już widzimy, że trochę jest popękane, więc no starość o sobie dała znać. Prawdopodobnie trzeba będzie to wymienić. Jeśli chodzi o te chromy, no to tutaj mam znajomego, który mi chętnie podpowie, jak to ściągnąć. Jeśli chodzi o szyberdach, to jeszcze się zastanowię, jak to zrobić, dlatego że wiecie, no wersja budżetowa rządzi się swoimi prawami. Nie wiem, czy on wyjeżdża do góry, czy do środka. Na razie tutaj brakuje komputera, czy to ruszy bez komputera na samym prądzie, żeby otworzyć szyberdach, to jeszcze zobaczymy. Chyba że dokończymy sobie, słuchajcie, okleję sobie dach, pomaluję sobie dach, a szyberdach możemy zawsze dokończyć, jak panowie będą go składać do kupy. To jest żaden problem taki daszek zrobić. Tym bardziej, że też nie widzę na nim żadnych ognisk korozji, więc do mnie to przemawia. Auto jak na swój wiek moim zdaniem wygląda całkiem przyzwoicie. Najsłabsze punkty to są oczywiście dwa przednie błotniki i te nadkola, no bo jak się zdejmie, to też by wypadało tam wyczyścić. I ogólnie jest do zrobienia, tak? Jest kilka punktów, tak jak mówiłem, po drugiej stronie tych purchli, które mogą pokazać różne dziwne rzeczy. No takie pryszcze to wszystko do ogarnięcia. Najwyższy czas na niego. Słuchajcie, ten samochód zdemolował czas i stanie w jednym miejscu przez kilka lat. Także słuchajcie, tutaj nie wiem co jest. Tu można to też naprawić jakoś punktowo. Bo oczywiście mówię, no zawsze się znajdą tacy, którzy powiedzą albo robić dobrze, albo wcale.
Albo cały, albo w ogóle, tak? No ja też się trochę po części z tym zgadzam, ale pamiętajmy, że to są rynki nasze lakiernicze, to jest rynek usług. Jeśli klient sobie życzy, żeby go odświeżyć, no to dobra, ja mogę takie pryszcze załatwić chemicznie, tam coś rozciąć, ewentualnie łatkę wstawić. No ale no tutaj na przykład no nie rozczyszczę chemicznie i niczego nie zapaćkam w tych obu błotnikach, dlatego że tutaj chemia nic nie pomoże. Tu jest po prostu zaawansowana korozja. I odpowiedzcie mi na pytanie w komentarzach, czy tam powinny jakieś plastiki być, czy tam zawsze jest błoto, bo to dla mnie to nielogiczne rozwiązanie, bo tu jest taka fajna blaszka, tam nie ma nic i na wszystkie śruby po prostu, nie wiem, tam wiaderko ziemi chyba było, tak? Więc słuchajcie, tak wygląda sprawa z samochodem. Czekam jeszcze jutro na wizytę mojego kolegi blacharza, który się wypowie na ten temat, czy jest w stanie uratować te błotniki, czy trzeba zamawiać drugie, gdzie jest sens ekonomiczny, gdzie jest sens czasowy i tak naprawdę możemy przystąpić jakby do roboty. Oczywiście wszystko trzeba ustalić, więc no tutaj czekam właśnie na tą opinię mojego kolegi, ale o dalszych losach jakby tej BM-ki z pewnością się ode mnie dowiecie. Także słuchajcie, ja na razie kończę. Trochę przydługi, samochód ogólnie w fajnym stanie, do obielenia, ale trochę serca i trochę pieniędzy trzeba włożyć. To na razie. Ja już się tak żegnam, a tu tak jeszcze jedna rzecz została. To Wam tak na szybkości pokażę. Tu jeszcze mamy taki problem z tyłu. O, tutaj widać dziury, więc tu też trzeba by było blaszkowo załatwić. To jest jakaś blacha chyba fabryczna, trzeba roznitować, wstawić coś. No i tutaj te zakola. To wszystko jeszcze ma kształt, aczkolwiek rusza to korozja i w momencie, kiedy nic z tym nie zrobimy, no to po prostu zardzewieje. Podobna sytuacja jest z drugiej strony i to są wszystkie rzeczy, w sumie punkty, jakie naprawdę mnie w tym samochodzie niepokoją. Cała reszta wygląda całkiem przyzwoicie. To tyle na koniec, niby po pożegnaniu, bo bym zupełnie zapomniał. To na razie, tym razem na razie, na razie.